Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, dziś środa, która poprzedza uroczystość świętego Józefa. Zgodnie z naszym kalendarzem parafialnym mieliśmy dziś przeżywać kolejną szkołę Maryi, właśnie tu w naszym kościele. Przeżywać ją jako wigilię, e, wigilię uroczystości świętego Józefa. Sytuacja, jaką znamy, no niestety uniemożliwiła nam udział w tym nabożeństwie. Wielka szkoda. Myślę, że dobry Bóg przekłada nabożeństwo na następny rok i zechcemy zawierzyć się świętemu Józefowi również w tej trudnej sytuacji, jaką teraz przeżywamy. Właśnie tak, przeżywając szkołę Maryi i krótką konferencję oraz modlitwę właśnie przez Facebook. Witam bardzo serdecznie w naszej szkole. Już kolejny tydzień naszych rozważań i kolejny tydzień naszych spotkań. Jak wiemy, w naszej szkole maryjnej miesiąc marzec, jak i w całym kościele, poświęcony był i jest szczególnie czci świętego Józefa. Znajduje się właśnie w kościele świętego Michała Archanioła, w naszym kościele parafialnym, w którym święty Józef otaczany jest szczególną czcią. Mamy przepiękny witraż świętego Józefa obok witraża Niepokalanej Matki Maryi. Mamy również tą piękną figurę, która stoi za mną, e, otoczona świecami wotywnymi, lampkami, które symbolizują przecież naszą modlitwę, nasze oddanie się Panu Bogu i zawierzenie dobremu Bogu naszych spraw. Dlatego właśnie święty Józef jest patronem rzeczy trudnych, patronem y, wszystkich naszych pytań, poszukiwań i odpowiedzi. Jak wiemy, w konferencji już y, słyszeliśmy o tym, święty Józef to święty, który w Piśmie Świętym w Ewangelii nie wypowiada żadnego słowa. Święty Józef, oblubieniec Najświętszej Maryi Panny, opiekun świętej rodziny, opiekun Kościoła, nas wszystkich, ten, który Pana Jezusa trzyma na swych dłoniach, tak jakby chciał się nim podzielić. Dokładnie jak święty Antoni. Ci święci przynoszą nam dzieciątko Jezus, tak jakby rzeczywiście chcieli się tym dzieciątkiem z nami podzielić. Jutro uroczystość świętego Józefa. W naszym kościele rozpoczynamy już dziś transmisją mszy świętej o godzinie ósmej. Będzie to msza święta wigilijna, która jak w każdą środę właśnie miała poprzedzać szkołę Maryi.
Będziemy się łączyć przez internet we wspólnej modlitwie, polecając dobremu Bogu za przyczyną świętego Józefa nasze sprawy i modlitwy. A teraz, kochani, pozwólcie, że odprawimy takie krótkie nabożeństwo, kilka modlitw do świętego Józefa, powierzając Jemu tą sytuację, jaką teraz przeżywamy. Przede wszystkim nas samych, nasze rodziny, opiekun świętej rodziny, a więc opiekun rodzin, naszą parafię, nasz kościół, opiekun kościoła. Święty Józef na pewno z radością, szczególnie dziś, już w Wigilię swojej uroczystości, zaniesie te modlitwy do Pana Jezusa. Szczęśliwy, kto sobie patrona Józefa ma za opiekuna. Niechaj się niczego nie boi, gdy święty Józef przy nim stoi, nie zginie. Idźcie precz, marności światowe, boście wy do zguby gotowe. Już ja mam Natchana słodszego Józefa, opiekuna mego przy sobie. Ustąpcie szatańskie najazdy, przyzna to ze mną człowiek każdy, że choćby i samo powstało, piekło się na mnie zbuntowało, nie zginę. Dziś także mamy wiele powodów, aby tak samo się modlić. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Przybądź nam łaskawie z pomocą niebiańską w walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus od niebezpieczeństwa, które groziło jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i wszelkiej przeciwności. Dziś też mamy nieustanne powody do tego, aby świętemu Józefowi polecać każdego człowieka. Słowa świętego Jana Pawła drugiego.
Modlitwa papieża Leona trzynastego. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Boga Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy. Wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które zagrażało jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkich przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Święty Józefie, módl się za nami. Pomódlmy się teraz za wstawiennictwem świętego Józefa, za kapłanów, za tych, którzy głoszą Słowo Boże i odprawiają sakramenty, aby dobry Bóg otaczał nas, kapłanów, prezbiterów, swoim błogosławieństwem, a Najświętsza Maryja Panna otaczała nas płaszczem swej opieki. Święty Józefie, przez miłość Twą do Jezusa i Maryi prosimy Cię, abyś pod szczególną swą opiekę przyjąć raczył wszystkich kapłanów. Wyjednaj im gorliwość, czystość serca i mężną wiarę, ducha ofiary i poświęcenia. Oby gotowi byli ponieść raczej męczeństwo i śmierć, niż znieważyć świętą godność swego powołania. Święty Józefie, Ty widzisz, w jakich trudnościach są słudzy Pana na ziemi. Proś zatem Jezusa i Maryję, otaczaj ich nieustanną opieką, pomnażając ich zastępy, aby nie brakowało robotników na pańskim żniwie. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Pomódlmy się teraz za wszystkich pracujących. Święty Józef to patron pracujących, patron pracy. Pomódlmy się, aby owoce naszej pracy były miłe Panu Bogu, zgodne z Jego wolą. Chwalebny święty Józefie, wzorze wszystkich pracujących, uproś mi łaskę, abym pracował w duchu pokuty, dla zadośćuczynienia za swoje liczne grzechy, bym pracował sumiennie, wyżej ceniąc poczucie obowiązku niż swoje upodobania. Abym pracował z weselem i wdzięcznością, poczytując sobie za chlubę używanie i rozwijanie przez pracę darów otrzymanych od Boga. Abym w pracy zachował porządek, spokój, umiar i cierpliwość, nie poddając się znudzeniu i trudnościom. Abym pracował przede wszystkim z czystą intencją i z zapomnieniem o sobie, mając zawsze przed oczyma śmierć i rachunek, jaki muszę złożyć ze straconego czasu, ze zmarnowanych darów, z opuszczenia okazji do czynienia dobra i z próżnego upodobania w, podob- w powodzeniu, tak szkodliwego w Bożej sprawie. Wszystko dla Jezusa, wszystko przez Maryję, wszystko na Twoje podobieństwo, Patriarcho Józefie. Niech to będzie moim hasłem w życiu i przy zgonie. Amen. Polecajmy, kochani, samych siebie, nasze rodziny, prosząc, aby święty Józef wypraszał nam obfite błogosławieństwo i wszelkie dary Bożej łaski. Święty Józefie, moc Twej modlitwy sprawia, że najtrudniejsze sprawy Tobie powierzone stają się łatwe do rozwiązania. Błagamy Cię więc, wejrzyj na nasze obecne potrzeby, przybądź nam z pomocą, pociesz w naszych smutkach, obawach, troskach i bólach. Oddal od nas niebezpieczeństwo nam grożące. Weź pod swoją opiekę wszystko, co Twojej przemożnej opiece polecamy. Okaż nam, święty Józefie, jak dobry jesteś dla tych, którzy pragną pozostać na zawsze Twoimi wiernymi czcicielami. Amen. Polecajmy wreszcie świętemu Józefowi naszą obecną sytuację, wszystkie problemy z nią związane. Polecajmy wszystkich chorych i cierpiących, szczególnie tych, którzy cierpią przez koronawirusa oraz tych, którzy się nimi opiekują. Prośmy też o Boże miłosierdzie dla wszystkich, których Pan powołał do siebie.
Święty Józefie, niezliczeni są ci, którzy przede mną modlili się do Ciebie i otrzymali pociechę i pokój, łaskę i dobrodziejstwo. Moje serce nie może znaleźć ukojenia w tym doświadczeniu, które mnie dotknęło. O chwalebny święty Józefie, Ty znasz wszystkie moje potrzeby, zanim wypowiem je na modlitwie. Ty sam wiesz, jak ważna jest dla mnie sprawa, z którą przychodzę dziś do Ciebie. Upadam przed Tobą i wzdycham pod ciężarem mego utrapienia. Nie ma ludzkiego serca, któremu mógłbym powierzyć moją troskę. A nawet gdybym zdołał znaleźć współczującą osobę, która chciałaby być przy mnie, to przecież nie mogłaby mi pomóc. Wierzę, że Ty, święty Józefie, możesz mi pomóc w mym smutku. Dlatego błagam Cię o to z całego serca. Wszak święta Teresa napisała i zna to cały świat. O cokolwiek poprosisz świętego Józefa, z pewnością to otrzymasz. O święty Józefie, pocieszycielu strapionych, zlituj się nade mną i nad biednymi duszami cierpiącymi w czyśćcu, które pokładają ufność w naszych modlitwach. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Polecajmy świętemu Józefowi nasze rodziny. On jako patron rodzin, opiekun świętej rodziny, wyprosi nam wszelkie potrzebne łaski dla małżonków, dzieci, dla naszych rodzin. Święty Józefie, oblubieńcze Bogurodzicy Maryi, opiekunie rodzin, Twojej ojcowskiej opiece powierzył Bóg swojego Syna i Jego niepokalaną Matkę. Z największą miłością wypełniałeś obowiązki troskliwego Ojca i opiekuna Najświętszej Rodziny. Powierzam Ci moją rodzinę, nasze prace, radości i cierpienia. Powierzam Ci moje dzieci, moich rodziców. Wprowadź Jezusa do naszego domu. Pomóż przyjąć Go do naszych serc. Uproś łaskę miłości, zgody i pokoju, aby nasza rodzina osiągnęła szczęście doczesne i wieczne. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Trwamy w naszej parafii w Wielkim Poście w rozważaniu tematu przebaczenia. Już wiemy, jak wielką łaską jest dar przebaczenia, dar pokoju serca, dar życia w zgodzie z innymi, z samym sobą, ale przede wszystkim dar posiadania Jezusa w naszych sercach. Wiemy również, jak wielkim nieszczęściem jest życie w nieprzebaczeniu, w tym stanie, w którym zatrzymujemy przebaczenie innym ludziom, a przez to sami zamykamy się na łaski Boże. Prośmy właśnie w tej intencji. Niech święty Józef pomoże nam przebaczać naszym wrogom. Niech prowadzi nas do zgody, niech prowadzi nas do pokoju serca i bliskości z Panem Jezusem. Święty Józefie, wierząc, że czuwasz nad nami z troskliwą miłością, pragnę dziś powierzyć się Twemu ojcowskiemu sercu. Oddaję Ci zranienia, jakie w sobie noszę, te, które jestem świadomy i te, które są we mnie głęboko ukryte. Ty, ukochany Ojcze, wiesz, co jest przyczyną mojego smutku i przygnębienia. Pomóż mi przebaczyć osobom, względem których noszę urazy, i pojednać się z nimi. Pozwól mi odkryć, że prawdziwie jestem dzieckiem Bożym stworzonym z miłości i do miłości. Proszę, co dnia prowadź mnie do Chrystusa, aby w moim życiu objawiła się Jego zwycięska moc i pełnym blaskiem zajaśniało światło zmartwychwstania. Amen. Przedstawmy świętemu Józefowi em, imiona tych osób, którym pragniemy przebaczyć. Imiona tych osób, które nas skrzywdziły, za które chcemy się teraz szczególnie pomodlić. Przedstawmy ich świętemu Józefowi i prośmy o błogosławieństwo Boże dla nich, a także o dar pokoju serca dla nas. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Józef, odchodząc z tego świata, odchodził w ramionach Maryi i Jezusa.
To najpiękniejsze odchodzenie z tego świata, jakie możemy sobie wyobrazić. To dobra śmierć. Odchodzić z Jezusem i z Maryją. Dlatego święty Józef jest patronem dobrej śmierci. Prośmy teraz w kolejnej modlitwie o dobrą śmierć, o łaskę dobrej, przygotowanej, świadomej śmierci dla nas. Prośmy, aby Bóg odbierał nam lęk przed śmiercią, a raczej dawał tęsknotę za Nim i pragnienie Jego miłosierdzia dla nas i całego świata. O święty Józefie, mój dobry Ojcze, któryś miał niewymowną pociechę umierania w objęciach Jezusa i Maryi, ratuj mnie zawsze, zwłaszcza w tej chwili, kiedy dusza moja będzie blisko opuszczenia ciała. Wyjednaj mi łaskę oddania ducha, podobnie jak Ty, w objęciach Jezusa i Maryi. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, w Wasze ręce oddaję duszę moją teraz i w godzinie śmierci mojej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Pozdrawiam Cię, święty Józefie, Ty, który zostałeś napełniony łaską Bożą. W Twoich ramionach spoczywał Zbawiciel i wzrastał pod Twoim spojrzeniem. Błogosławiony jesteś między mężczyznami i błogosławiony jest Jezus, boskie dziecię Twojej dziewiczej oblubienicy. Święty Józefie, dany za Ojca Synu, Synowi Bożemu, módl się za nami w naszych kłopotach rodzinnych, zdrowotnych i zawodowych, po wszystkie dni nasze i racz nam przyjść z pomocą w godzinie naszej śmierci. Amen. Moi kochani, zakończymy dzisiejsze spotkanie w Szkole Maryi szczególną modlitwą, aktem oddania się w opiekę świętemu Józefowi. Mieliśmy uczynić to dzisiaj w naszej wspólnocie modlitwy. Uczynimy to teraz za pośrednictwem internetu. I mam nadzieję, że to nasze dzisiejsze krótkie spotkanie w tej wirtualnej Szkole Maryi pomogło nam odkryć piękne modlitwy, tradycję Kościoła, który zawsze uciekał się pod opiekę świętego Józefa. Nie zapominajmy, święty Józef jest patronem Kościoła, patronem rodzin, patronem dobrej śmierci, naszym patronem.
Nie zapominajmy o nim. Nie tylko jutro podczas uroczystości świętego Józefa, ale każdego dnia. Może warto do naszych modlitw, codziennych modlitw, dołączyć jedną z tych pięknych modlitw zawierzających nas, nasze rodziny, opiece świętego Józefa. Święty Józefie, pragnę oddać się pod Twoją opiekę, obierając Cię za mojego szczególnego patrona. Pokornie proszę, przyjmij mnie do grona swych dzieci. Bądź moim stróżem, opiekunem, orędownikiem, obrońcą i przyjacielem. Naucz mnie kochać dziecięcą miłością niepokalaną Matkę. Prowadź mnie drogą zawierzenia Bogu, tak abym doszedł do zjednoczenia z Jezusem Chrystusem i wypełnił do końca Jego wolę. Ucz mnie przyjmować każdy krzyż, jakim Bóg w swej dobroci mnie obdarowuje. Proszę, strzeż mnie w niebezpieczeństwie, ochraniaj od nieprzyjaciół, wspomagaj w walce z pokusami, zapalaj gorliwością o świętość. Oddaję pod Twoją opiekę wszystkich drogich mojemu sercu. Przyjdź nam na ratunek w godzinie śmierci i wprowadź do chwały wiecznego Królestwa. Amen. Gdy mi jest Józef ulubiony, obrońca od każdej złej strony, on ci mnie ze swojej opieki i puści i zginąć na wieki nie mogę. Kochani, bardzo serdecznie dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie w Szkole Maryi. Zapraszam już za tydzień na kolejne spotkanie i będzie to już nasze ostatnie spotkanie w marcu, w którym po raz kolejny pochylimy się nad tajemnicą świętego Józefa. Jak wiemy, miała to, miałba, miała to być projekcja filmu. W aktualnej sytuacji nie będziemy oglądali filmu o świętym Józefie, bo i kościół, i nasza sala są zamknięte. Ale poprosimy świętego Józefa o jego opiekę i o jego pomoc. Także już dziś zapraszam, za tydzień będzie nagrany kolejny film i kolejne spotkanie w Szkole Maryi. Kochani, módlmy się za siebie nawzajem. Pozdrawiam wszystkich uczestników naszej Szkoły Maryjnej, wszystkich, którzy normalnie w każdą środę byli tutaj z nami. Dziś pozostaną w domach, więc moi drodzy, wspierajmy się nawzajem modlitwą. A teraz przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.